Oczy Jagody są rzeczywiście, no uwielbiam je, przyznaję, że, że uwielbiam sobie na nie patrzeć. Ten błękit, który, który gdzieś zawsze się pojawia w jej oczach, jest dla mnie fenomenalny. Właśnie to w nim tego dnia wyjazdowego się zadłużyłem. To, jak na mnie patrzyła i jak mogłem sobie na te oczka spoglądać i jak właśnie teraz przed sobą widzę, tak, to jest... Kocham te oczy. Kocham całą Jagodę.
Miłosz jest zawsze dla mnie bardzo dużym wsparciem, kiedy mam w sobie jakieś emocje, ale nie potrafię ich do końca tak przekazać, to nawet nie muszę nic mówić, a Miłosz już wie, <laughs> co we mnie jest.
Tak, tak, tam jeszcze trwa malo- malowanie, nawet mnie wzięli, bo żeśmy wymalowali.
Wiecie, co jest waszym celem. Nie ziemskie zaszczyty, nie władza, nie przyjemność, ale świętość. Świętość w małżeństwie. I w tym się zawierają wszystkie życzenia, które chciałbym wam powiedzieć. Świętości w małżeństwie. A jeśli usłyszycie dzisiaj ich jeszcze wiele, a na pewno tak będzie, i gdyby czasem wśród nich pojawiło się takie, żebyście, zadaj Boże, pięćdziesiąt lat kochali się tak samo jak dziś, to mówię wam, że to są złe życzenia. Za pięćdziesiąt lat macie się kochać jeszcze mocniej.
There's a girl in my room with no clothes on. She could be cool or out of her mind. Give that girl a kiss and have a good time. Come here, rock and roll, everything's fine. Push me into bed, I like my woman strong. Feeling kinda nervous 'cause I know that it's on. But she don't care, 'cause she knows what she wants. Grabbing hips, jumping bottles, having some fun. Look me in the eye and tell it to me straight. I wanna see you again, but I don't wanna date. Well, I've heard that before, but I think I want more. If that's your stance on romance, what's all this stand for?